T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
No na pewno zawsze będę podchodził pozytywnie do takich inicjatyw. Są to małe kluby, które funkcjonują w trudnych warunkach i zawsze, jeżeli przyjeżdża drużyna ekstraklasowa, na pewno to ściąga sympatyków tej drużyny, ściąga sympatyków ruchu, no bo jesteśmy w miejscu, gdzie mamy bardzo dużo kibiców i no jesteśmy zadowoleni i cieszymy się, że mogliśmy w tym jubileuszu uczestniczyć. Oczywiście to tak nie do końca jest, że nie jest to materiał szkoleniowy, bo nawet w takim meczu zawodnik może pokazać się z dobrej strony i dać informację trenerowi, żeby się przynajmniej przyglądnął, zastanowił w perspektywie jego przydatności do pierwszej drużyny. Skoro mamy problem w obronie, bo wypadło nam dwóch zawodników, którzy grali w ostatnim meczu, no to każda okazja, czy nawet gra treningowa jest dobra ku temu, aby ci zawodnicy ze sobą zaczęli jak najlepiej funkcjonować.
No tak, udało mi się strzelić ładną bramkę. Jestem zadowolony, choć nie mogę być zadowolony z, z reszty moich okazji, bo kilka ich miałem. Kurczę, troszeczkę mogłem zachować e, więcej zimnej krwi. Fajny, fajny pomysł, żeby takie coś, takie sparingi się odbywały, e, żeby właśnie kibice wiedzieli, że, że gramy też dla nich. Nie, fajna dla mnie, dla mnie fajna sprawa.
No i na początku chyba niespodzianka, wygląd szatni.
Tak, no dużo, dużo właśnie rzeczy związanych z ruchem, także byliśmy troszeczkę zaskoczeni. Bardzo fajna też sprawa.
Pytaliście, czy to jest tutaj na stałe, czy to specjalnie na wasz przyjazd?
To znaczy, no ja nie miałem okazji nikogo zapytać, może tam kierownik zapytał, ale, ale myślę, że to tylko na nasz przyjazd, chociaż nie wiem, nie wiem, trzeba zapytać.
Sprawdzimy.
Nie, to nie była niespodzianka, niespodzianka robiona dla pił-, pod piłkarzy Ruchu, tylko ta szatnia tak, tak naprawdę ona jest w rzeczywistości, dlatego że większość zawodników aktualnie grających w klubie Orzeł Biały Brzeziny to są sympatycy, niektórzy fanatycy ruchu, także to nie było robione pod publikę, taka szatnia jest. My po prostu jesteśmy fanatycy ruchu i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to jest, to są kibice ruchu. Dla mnie osobiście Ruch Chorzów to jest, to jest wyjątkowy klub i, i perspektywa tego, że taki klub tak naprawdę mógł przyjechać do Piekar Śląskich, było dla nas ogromnym wydarzeniem. Dzisiejsza te, różnica klas była przeogromna. No, patrząc przez pryzmat gry takich zawodników jak Grodzicki, Gigołajew, no to no naprawdę kawał dobrego futbolu nam pokazali. No ale dla nas, dla nas wielki klub, dla tej dzielnicy, to, ta dzielnica Brzezowice to jest niemal w stu procentach Ruch Chorzów, także mam nadzieję, że takich imprez będzie w Piekarach więcej.